Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją albumu, prezentacją albumu dziecięcego dla małej dziewczynki, dla Kai. I ten album jest dla mnie dość wyjątkowy, dlatego że został wykonany z kolekcji Piątku trzynastego przy współpracy z Mintay by Karola. Kolekcja stara z dwa tysiące siedemnastego roku o nazwie Cute and Co. I ta kolekcja to jest chyba jedna z pierwszych, które wykorzystałam w albumach. Na moim kanale pojawił się też tutorial na album, na pierwszy album, który wrzuciłam tutaj na kanał w formie tutorialu, takiego krok po kroku właśnie z tej kolekcji. I już pokazywałam Wam wiele albumów, które wykonałam właśnie z tych papierów i nawet zastanawiałam się, czy wrzucać ten album po raz kolejny na kanał, ale pomyślałam, że jednak mimo wszystko każdy z tych albumów czymś się różni i było mi bardzo miło po czasie wrzuć, wrócić do tej kolekcji, a w, takiej, w takim formacie z tej kolekcji albumu jeszcze nie robiłam. To tak tylko tytułem wstępu. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, że pojawia się film z kolekcją, która już była kiedyś użyta. Jeżeli chodzi o wymiary albumu, ma on wymiary dwadzieścia i pół na dwadzieścia i pół centymetra. Grzbiet albumu ma siedem i pół centymetra, w środku mieści pięć kart i cały album został wykonany z użyciem kleju z Eco Scrapbooking, klej introligatorski. Wspominałam o nim ostatnio na kanale, jest po prostu fantastyczny. Wszystkie strony w tym albumie przyklejone są przy użyciu właśnie tego kleju. Nie korzystałam tutaj z taśmy czerwonej P E T, którą przeważnie używałam w albumach, tylko właśnie z tego kleju i jestem nim naprawdę zachwycona. <laughs> Bardzo polecam. Na okładce mamy shaker box, z tyłu są mm, taki plakacik. Również w tej kolekcji są takie plakaty. I właśnie jeden z nich tutaj posłużył mi za tło do tego shaker boxa. W shaker boxie mamy mikrokulki i cekiny w dwóch kolorach. Trzykrotnie wycięte wykrojnikiem literki tworzące imię Kaja, Enamel Dots z Empiku, wiązanie na rypsową wstążeczkę, e, okładka laminowana z Craft O'Clock. E, tutaj mamy grzbiet albumu bardzo prosty, tył również, z tyłu moje logo. Była prośba, żeby pojawiało się więcej tego beżowego koloru w albumie i tak starałam się tą kolekcję wykorzystać.
W albumie będą się pokazywać również napisy, które też były w kolekcji. Trzeba je sobie osobno dokupić, ale jest taka możliwość. Dziurkacz brzegowy Marty Stuart. I pierwsza strona. Pierwsza strona, czyli kieszeń klasyczna, podklejona tak, żeby więcej mat się zmieściło i z elementów do wycięcia prezenciki plus enamel dotsy i cztery maty na zdjęcia. Album w większości przeznaczony jest na zdjęcia dziesięć na piętnaście centymetrów. Część mat jest oklejonych, a część jest zostawiona biała. Tutaj aż szkoda by było nie wykorzystać tego pięknego obrazka. Na pierwszej stronie jest mata na zdjęcie. Mata na zdjęcie już jest wklejona. Oczywiście elementy tu nie są podklejone do końca, czyli ten napis Cutie Pie i to jest chyba shop. Borsuk, to jest borsuk. I ten borsuk też nie jest podklejony do końca. I mamy tutaj wykończenie dziurkaczem, stronę otwieramy i w środku znajdują się maty na zdjęcia. Tutaj akurat zmieściły się te mniejsze dziewięć na trzynaście centymetrów. Z elementów do wycięcia słonik i jeszcze trzy maty na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Album naprawdę dużo zdjęć pomieści. Nie liczyłam ile dokładnie, ale jest ich naprawdę dość, dość sporo. I ten klej świetnie wszystko trzyma. Zamykamy i kolejna strona. Na tej stronie mamy na wstążeczkę wiązaną książkę na zdjęcia. Możemy sobie wkleić dwa zdjęcia albo nawet i trzy, jeżeli chcemy wykorzystać jeszcze tą część zawiązywana na rypsową białą wstążeczkę. Starałam się, żeby album nie był zbyt przesłodzony, zbyt różowy, mimo tego, że jest dla dziewczynki. Tutaj jest tag, jeden z tych większych, z Crealies i dwie maty białe na zdjęcia dziesięć na piętnaście centymetrów. Jak zobaczycie, to pojawiają się właśnie te tagi w różnych rozmiarach w całym albumie oraz nity z We Are Memory Keepers. Sznureczki, które ja używam do tagów, są jeszcze z Craft O'Clock. Na tej stronie mamy wodospad na zdjęcia dziesięć na piętnaście centymetrów, wodospad z ukrytym pod spodem magnesem, więc wszystko nam się tutaj trzyma, jak widzicie. I mamy wykończenie również całego wodospadu tym samym dziurkaczem brzegowym Marty Stuart, miejsce na zdjęcia, a pod spodem tutaj zostawiłam ten uroczy obrazek słonika z jelonkiem. Powiem Wam, że mimo iż ta kolekcja ma no już ponad dwa lata, tak? Dobrze mówię? dwa tysiące siedemnastego roku. To jest dalej świetna. Dalej bardzo miło mi się z nią pracowało. Cieszę się, że miałam okazję po raz kolejny po nią sięgnąć, bo jest to zdecydowanie jedna z moich ulubionych kolekcji, jakie w ogóle powstały.
Ta strona to jest tak jakby obrócona wersja tej, tej strony. I mamy kolejną książeczkę na zdjęcie, na zdjęcia w liczbie mnogiej. Raz, dwa, trzy. Albo zostawiamy tutaj, albo, yy, albo wklejamy też zdjęcie, nie ma problemu. I tutaj jest kieszeń, kieszeń również wykończona dziurkaczem. W środku znajduje się tag i dwie maty na zdjęcia dziesięć na piętnaście centymetrów. Także jak widzicie, dość sporo zdjęć zmieści się w tym albumie. Na takich matach można bez problemu zdjęcia wklejać dwustronnie. Na tych tagach tak naprawdę tutaj też można jakieś mniejsze zdjęcie wkleić, a z tyłu coś sobie zapisać. Kolejna strona to jest znowu strona na magnesik, tym razem z napisem Hello Baby i jest sarenka. Sarenka również nie jest podklejona do końca. Otwieramy stronę i w środku znajduje się mata na mniejsze zdjęcie dziewięć na trzynaście, bo tutaj było mi szkoda zaklejać te zwierzątka, więc stwierdziłam, że taka mniejsza mata też będzie fajnie wyglądać. Korzystałam również z naklejek, które są do tej kolekcji i zrobiłam sobie tutaj z wykrojników taką, mm, taką serwetkę. Do tego naklejkę z napisem Baby Love. I mamy trzy maty na zdjęcia, dziesięć na piętnaście centymetrów, dwie białe i jedna oklejona papierem. I wszystko oczywiście zamykane na magnes. Na tej stronie klasyczna kieszeń z podpisem. Tutaj jest również z tej samych wykrojników tak, tylko w mniejszej wersji. Dwie maty białe, a tutaj pod spodem widać jeszcze ten piękny balon ze zwierzątkami. Kolejna strona to strona typu gatefold z shakerem tutaj. O, myślę, że będzie jeszcze słychać shaker z okładki, ale jak widzicie, to tutaj się wszystko rusza. I otwieramy sobie stronę. I mamy tutaj tak. Tutaj mamy taga jednego. Tutaj jest drugi, również nity z We Are Memory Keepers i Cutie Pie, taka książeczka na zdjęcia. Dodatkowo wykończona jest tutaj dziurkaczem brzegowym, więc tutaj zmieścimy zdjęcia. To też nie jest podklejone. Z tyłu jest mata albo na zapiski, albo na zdjęcie dziesięć na dziesięć centymetrów też się zmieści. Tutaj również możemy zdjęcie mniejsze dziewięć na trzynaście na przykład wkleić, bo tutaj to też nie jest podklejone do końca. I zamykamy wszystko na magnesik. Kolejna strona bardzo prosta, taki przesunięty belly band, a w środku znajdują się po prostu maty na zdjęcia.
Na tej stronie mamy stronę z klapką, klapką na zdjęcie dziewięć na trzynaście ze słonikiem. Słonik tutaj niepodklejony, więc zdjęcie sobie wsuwamy i słonika doklejamy. I otwieramy w tą stronę i mamy kolejne miejsce na zdjęcie. I tutaj za taką jakby takim stoperem jest to wycięte z wykrojnika. Tutaj dodatkowo jeszcze taka mała serwetka oraz naklejka z prezencikami. Dwie białe maty na zdjęcia i jeszcze jedna oklejona z tymi ślicznymi zwierzątkami. Dwustronna, więc z drugiej strony zdjęcie można sobie wkleić. I na ostatniej stronie klasyczny belly band. W środku znajdują się trzy maty na zdjęcia. Wykorzystałam jeszcze tutaj ten papier, który się powtórzy za chwilkę na tagu na ostatniej stronie. I ostatnia strona, oczywiście <laughs> jak to u mnie bywa, strony okładkowe staram się jakoś zagospodarować. Z elementów do wycięcia torcik i gwiazdki. W dolnej części podwójnej kieszeni mamy książeczkę na zdjęcia. Możemy sobie zdjęcia wkleić z każdej strony. A z tylnej, z drugiej kieszeni dwa duże tagi na zapiski lub mniejsze zdjęcia. Tutaj powtórzony ten papier, nity również z We Are Memory Keepers. Ja je bardzo lubię, są bardzo fajne. No i oczywiście też te same sznureczki. Ach, tak prezentuje się ten album. To taki był dla mnie powrót do tego, od czego tak naprawdę zaczynałam, jeżeli chodzi o kolekcję. Bardzo fajnie mi było do niej wrócić i mam ogromną nadzieję, że album się Wam podobał i że też mieliście jakąś przyjemność z oglądania go, mimo że po raz kolejny jest to ta sama kolekcja. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie.